Jeżeli chodzi o owoce dziesięciu lat działania Tarnowskiej Ligi Debatanckiej, pewnie podzieliłbym je na takie ogólne i osobiste. Jeżeli chodzi o te ogólne, to na pewno Klub Tarnowskiej Ligi Debatanckiej, Klub Absolwentów, społeczność, która zaczyna funkcjonować wokół Tarnowskiej Ligi Debatanckiej. To są wprost też tytuły, które rokrocznie są kolekcjonowane przez szkoły tarnowskie, bo to Mistrzostwa Polski, bo to turniej debat historycznych I P N, czy inne turnieje, które są turniejami tematycznymi. I za każdym razem, kiedy szkoły z Tarnowa w nich startują, z reguły awansują do dosyć wysokiej fazy rozgrywek. To też są projekty, które są owocami, które są dziećmi, które po, po drodze się po urodziły, czyli to jest Tarnowska Noc Debaty, to są debaty w teatrze. Ale jeżeli chodzi o moje osobiste patrzenie na debaty, ja e, e, przez ostatnie lata e, częściej chyba w różnych rozmowach, które toczę, e, e, nie wiem czy o zgrozo, ale e, skupiam się na tym, skąd mój interlokutor wie o tym, o czym mówi. Bo dzisiaj bardzo często nie potrafimy odróżnić faktów od opinii. I ja osobiście, ale też rozmawiając z tymi wszystkimi absolwentami, z tymi wszystkimi ludźmi, którzy przeszli przez debaty, widzę, jak to oddziałuje też na mnie jako człowieka, który dzisiaj tworzy społeczeństwo obywatelskie, który tworzy to społeczeństwo, w którym żyjemy, który tworzy Polskę, tworzy Tarnów. I jako ktoś, kto dzisiaj chce być obywatelem, chce też zabierać głos, który też chce się liczyć, który chce też w jakiś sposób żyć świadomie, no to ja też w jakiś sposób jestem wezwany do tego, żeby umieć odróżniać fakty od opinii, po to też, żeby być człowiekiem, który jest wartościowy, no wnosi wartość w społeczeństwo.